Wymyśliłem sposób na to, żebyśmy mogli mówić jednocześnie. 2% za polecenie i będzie pan zadowolony.
Oczywiście. I mi się jedna rzecz przypomniała, że pod koniec lipca oni zaczynają, tak zupełnie pod koniec, 27, czyli pewnie właśnie ten weekend, zaczynają wakacje. Więc być może to na przykład w poniedziałku ruszy, nie? I mamy tak, z szyneczką, z salami i jeszcze też z jakimś taką ala capricciosa.
Aha.
Ale to fajnie, to jest tak totalnie pusto i można teraz tak...
Fajnie tu, nie? No, wymarłe miasto.
No. Uwaga, uwaga. Przepraszam, komunikat. Mój mąż doznał objawienia.
Buongiorno.
Dzień dobry, cześć i czołem.
Jesteśmy, znowu jesteśmy. Jezus.
Stęskniliście się, nie? Tak bardzo mocno. No dobrze.
Tak.
To miło.
Bardzo się cieszymy.
Robimy sobie lazy day, tak zwany, czyli taki leniwy dzień totalnie, bo trochę nas zmęczyło takie ciągłe przemieszczanie się. I uznaliśmy, że...
Śniadanie. No.
No i proszę, pan mi wszedł w słowo. Uznaliśmy, że trzeba się troszkę pobyczyć. W związku z tym przyjechaliśmy do miejscowości, w której już kiedyś byliśmy, bo wiemy, jak tutaj już wszystko wygląda i wiemy, gdzie możemy sobie stać i jest fajnie.
No nie da powiedzieć.
I jest fajnie.
Śniadanie w jednym miejscu. Obiad, lunch w drugim miejscu i kolacja w trzecim miejscu. I czasami jeszcze czwarte miejsce to dopiero nocleg. Dlatego wracając do tego, co Magda powiedziała. Może nie... Znaczy no tak, no dobra, zmęczyło nas to trochę. Ale zmęczyło nas to przemieszczanie się po prostu bardzo intensywne. Dlatego dzisiaj, tak jak Magda powiedziała, spokojny dzień. I co ciekawe, dzień bez odpalenia samochodu.
Tak, tak wczoraj mąż postanowił, powiedział, jutro jest dzień bez odpalenia fury.
O, zobaczymy, czy się uda.
Well.
Znalazłem sposób, wymyśliłem sposób na to, żebyśmy mogli mówić jednocześnie.
A?
Kanał prawy, Magda. Kanał lewy, Krzysztof. I wiesz, ci, którzy chcą słuchać ciebie, to odpalą lewy kanał, a ci, którzy chcą słuchać mnie, to będą odpalać drugi kanał.
Ja obawiam się, że mnie to już nikt nie chce słuchać, bo już się przejadłam. Bo ja tylko ciągle gadam.
Co ty?
No.
Nie. Nie, to tak nie jest. Jestem wiarygodny?
Nie.
Jestem? Jestem.
Wcale.
Wcale?
Wcale, wcale.
Wcale, a wcale. No, dobra. Zobaczymy, jak to będzie w tym dniu. Co nam się uda zobaczyć, czego nam się nie uda zobaczyć. To wam pokażemy, ale to, co się uda, a nie to, co się nie uda.
Jesteśmy nad jeziorem Bolsena, w miejscowości Bolsena również. I to nie jest ta miejscowość narciarska, tylko to jest ta miejscowość nad jeziorem. I tyle. Bo mąż powiedział, że mam coś powiedzieć. To powiedziałam.
No powiem ci, że rozwinęłaś na maksa, nie?
Wiem, starałam się. Nie no, pięknie tu jest.
Teraz trzeba coś mówić, bo to czas antenowy leci, więc pokazujemy, co tu jest, więc trzeba coś mówić.
Pięknie tu jest. Pięknie tu jest. Jest piękna, czysta woda. Dno jest takie mniej piękne. Kamienie są takie, że Krzysiu się zaraz gibnie i wpadnie do wody.
Dno nie jest fajne, bo jest kamieniste, natomiast woda jest bardzo czysta.
No. No ale są kąpieliska, więc tam, nie wiem, czy tam jest piaszczyste.
Aha.
Znaczy tam są piaszczyste jakby takie wygląda, nie? No to jest w ogóle kemping.
Tak, trochę tak, no.
Zaraz tutaj za moim palcem. Tam jest jakaś przystań. No to dzisiaj sobie będziemy tutaj chodzić i sobie eksplorować. Bo póki co ten jeden raz, kiedy tu byliśmy, to my byliśmy wieczorem i właściwie rano jechaliśmy, więc nie mieliśmy okazji za bardzo zobaczyć tego miejsca. Miasteczko jest przepiękne, bo jest takie starożytne, fajne, średniowieczne myślę. Bardziej, może nie starożytne. I naprawdę jest ładnie i tak urokliwie i są takie fajne uliczki i w ogóle jest świetnie. I dlatego postanowiliśmy tu zostać.
I powiem wam, że ja mówię do Magdy, weź coś powiedz. No i gdybym nie przerwał, to by tak mówiła Magda do jutra.
Ja tak mam.
Fajnie i za to cię kocham. Tutaj jest taka plaża. No i piaseczek jest taki, no, słaby. No to taki jak żwir prawie wygląda. Natomiast brzeg jest piaszczysty. Także nie ma kamieni tutaj. I jak widać ludzie korzystają, kąpią się. Korzystają z uroków tej pogody, jaka jest w tej chwili. My idziemy się przejść, więc no nie będziemy się kładli. A poza tym jest za ciepło, żeby się położyć. Trzeba by było cały czas w wodzie siedzieć. Może się zdecydujemy jeszcze, żeby do wody wejść.
No właśnie tak stoję i się zastanawiam, czy się nie schłodzić trochę.
Czy jednak tak?
No.
No zobaczymy. Słuchajcie, jest taki chill out, że właśnie bateria za chwilę nam padnie. Bo od wczoraj już była słaba, a w nocy nie ładowałem jej, także zobaczymy, jak długo wytrzyma. Będzie trzeba później ją naładować. No ale to nie o tym, nie o tym. Tak wygląda ta plaża tutaj. Jest ciekawie, jest fajnie.
Podoba mi się. Bardzo się cieszę, że tu przyjechaliśmy, naprawdę.
No, fajnie, fajnie.
Super. A taki przypadek, bo ja sobie tak myślałam, byliśmy już w tej miejscowości, to pojedziemy tam do którejś, bo tam jest jakaś miejscowość Marta w ogóle i jakieś tam inne z tamtej strony, nie? Ale tak nas poprowadziło do tej Civita, tej miejscowości z tym mostem, że musieliśmy przez tą miejscowość, co jesteśmy teraz, przejechać.
I kurczę, jak zobaczyłam, jak to jest fajnie, sobie przypomniałam, to mówię, nie no, chyba jednak, bo jak wyjeżdżaliśmy w zeszłym roku stąd, to miałam niedosyt, tak mi było, że za krótko tu jesteśmy.
Tym bardziej, że policja nas przepędziła. Tak asekuracyjnie odjechaliśmy z tego parkingu, żeby nie zapłacić mandatu, nie?
A, tak. Tak. Ale jak teraz wjechaliśmy, to mówię, kurczę, że tak za mało tu czasu spędziliśmy i fajnie, żeby tutaj troszeczkę sobie posiedzieć i tak właśnie taki chill out zrobić, bo to jest taka miejscowość jak nasze nadmorskie.
Tak, no.
Taka letniskowa bardzo fajnie, z tym starym takim, starą zabudową. Więc to jest naprawdę fajne. Dobra, już kończę.
Idziemy dalej. Tutaj mamy taką area sostę, camper i strasznie zaniedbana jest, ale to wszystko jest chyba zamknięte, bo to pajęczyny jakieś, nie?
Tak, w ogóle ceny są, zobacz, jakie takie w ogóle chyba trochę abstrakcyjne, w sensie pozytywnie, bo 16 euro za dwie osoby i kampera w takim miejscu, gdzie jest zacienienie i tak bardziej jak kemping, no to faktycznie tu chyba, no to wydaje mi się, że aż tam.
Tak. No. I duże to jest, nie?
Pójdziemy sobie zobaczyć.
Duże niestety zamknięte, a miejsce no po prostu no petarda, zobaczcie.
No przy samym brzegu.
Tak? I przy samym jeziorze, no. Przy samym brzegu.
Naprawdę można było w klapeczkach, w sensie w stroju kąpielowym płynąć.
Mega. Jeżeli ktoś ma za dużo, nie za dużo, dużo pieniędzy i pomysł na area soste camper we Włoszech, no to
No to proszę bardzo.
myślę, że to jest ciekawa oferta.
Mhm.
2% od transakcji i nie ma tematu. 2% za polecenie i będzie pan zadowolony.
Oczywiście.
Są też takie znaki, których oczywiście nie za bardzo lubimy. Prawda? No, także tu niestety nie wjedziemy, ale tu jest takie rondo. Takie rondo można sobie zawrócić, jakbyście tutaj wjeżdżali nad brzeg tego jeziora.
Ale wejść możemy, nie?
No tak, wejść możemy, dlatego wchodzimy.
Można byłoby mieszkać w tym.
No, tak jak Magda powiedziała, nawet można by było mieszkać. No i tu jest wjazd. Co prawda tam jest ten znak, że nie można wjeżdżać, no ale gdyby była ta area sosta camper otwarta, no to pewnie znak by był dopiero tutaj, no bo tu by trzeba było wjeżdżać. I tu jest druga brama. I tutaj naprawdę jest duży plac. Zobaczcie ławeczki, tam nawet jakieś takie zacienienie jest. Nie wiem, czy to plac zabaw. Tam po lewej stronie tutaj jest zrzutnia, jest woda.
Tak, to jest wszystko.
No jest wszystko, także słuchajcie, szukamy sponsora na tą areę, bo tutaj to tak nie może się marnować, także jak znacie kogoś albo macie kogoś, kto chciałby się tym zająć, to niech się do nas zgłosi. My bierzemy tylko 2% od transakcji, także spoko. Będzie pan zadowolony. Dobra, to taki żart był, nie? Ale jakby ktoś miał ochotę się tym zająć, to śmiało. Poczekaj, teraz, teraz.
Tak
Teraz, teraz, teraz! Jak śpiewała Agnieszka Chylińska.
sobie analizujemy całą tą sytuację, choć w cień, bo trochę ciepło.
Przeszliśmy jeszcze raz do tej bramy głównej.
I mi się jedna rzecz przypomniała, że pod koniec lipca oni zaczynają, tak zupełnie pod koniec, 27, czyli pewnie właściwie ten weekend, zaczynają wakacje. Więc być może to na przykład w poniedziałku ruszy, nie?
No trzeba to sprawdzić. My już, słuchajcie, zadzwoniliśmy do jednego znajomego. Nakręciliśmy temat, no i czekamy. Także, a z tymi procentami to żartowaliśmy oczywiście, żadnych opłat.
Nie, no pewnie.
Po prostu dajcie łapkę w górę.
Taki tam joke.
<laughs> Nie, tak serio to no, wiecie, to jest nasz klimat. My bardzo byśmy chcieli coś takiego prowadzić. No ale na tą chwilę nie możemy tego zrobić, bo nie mamy takich funduszy
Z różnych względów. No i też jeszcze nie mamy możliwości życiowych jakby.
czasowych też.
No.
Więc jeżeli ktoś z Was chciałby się taką Area Sosta Camper zająć, to naprawdę byłoby miło.
Grzejesz.
Już nie mogę nawet żony objąć, bo grzeje.
Nie, bo jest tak ciepło, że mnie grzeje, tylko bez sensu. Jeszcze cieplej, jeszcze mi temperatury dokłada.
No. A idziemy w cieniu. Ciężki dzień dzisiaj na urlopie. Zapracowani jesteśmy na maksa. No i zrobiliśmy sobie chwilę przerwy. Tą męczącą wędrówką, tymi spacerami jesteśmy tak zmęczeni, że postanowiliśmy zrobić sobie przerwę. I usiedliśmy sobie w takiej małej knajpce przydrożnej i zamówiliśmy sobie kawę. Magda jeszcze lody je. Ja mam americano, a Magda ma caffè macchiato. No i tak sobie siedzimy i odpoczywamy. Tak nas zmęczyło to chodzenie, że stwierdziliśmy, że zrobimy sobie drugi przystanek. I na drugim przystanku mamy tutaj napój chłodzący oraz takie kawałki pizzy z różnymi dodatkami. Jakieś tam salami, z jakimiś tutaj grzybami, pieczarkami, z serem, z szynką. Smakuje? Dobra, całkiem dobra. Także taki lunch mamy już dzisiaj zaliczony. Pierwszy. Zjedliśmy lunch. Jesteśmy napici, najedzeni. Poszliśmy sobie tutaj w miasteczku jeszcze pochodzić. Zobaczcie, jak tutaj jest urokliwie. Co prawda wszystkie sklepy są zamknięte. Magda jest niezadowolona.
Namierzam sklepy, które mi się podobają, które będą otwarte później.
No właśnie,
Także nie ominie mojego męża chodzenie po sklepach dzisiaj.
czyli będziemy musieli tu wrócić jeszcze. Ale z uwagi na to, że jest tak urokliwie, no to możemy tu jeszcze przyjść i pochodzić, jak już wszystko będzie potwierane. Ale jest naprawdę bardzo takie urokliwe. No, będę się powtarzać, ale bardzo urokliwe miasteczko. Usiedliśmy sobie na ławeczce Żeby pokontemplować to miejsce.
Ładnie jest.
To jest naprawdę fajnie. To przed chwilą pokazywałem. Ale pokażemy też drugą stronę.
Druga strona medalu.
Druga strona wygląda tak. I słuchajcie, jest godzina 15. Nikogo nie ma, jest siesta. Także jest fajnie.
Zostało nam czekać do 17 na otwarcie sklepu.
No, także poczekamy tutaj, aż sklepy otworzą. Aż Magda będzie mogła wejść, popatrzeć sobie na różne rzeczy, dotknąć, poczuć to miejsce jeszcze bardziej, wchodząc do wszystkich sklepów z ciuchami. Tak?
No.
Patrzcie, jak się cieszy.
Jak dziecko, któremu obiecali jakieś zabaweczkę.
Patrzcie, jak ja się cieszę. Jak ja się cieszę.
Cóż, musisz przywyknąć.
No. Tu mamy wejście do mieszkania, do domu jakiegoś. Mamy domofon. A my tak sobie siedzimy. Nikogo nie ma, zobaczcie. Z jednej strony, z drugiej strony. Aż niewiarygodne, bo wieczorem to tutaj są tłumy.
Ale to fajnie, to jest tak totalnie pusto i można teraz takie, no, takie fajne foty robić.
Fajnie tu, nie? No, wymarłe miasto. Tutaj wczoraj stały głośniki, kolumny takie, instrumenty. I tutaj w ogóle ludzie tańczyli, nie? Tutaj. Tak delikatnie, ale tańczyli. No i mega. I tu był tłum, tu trzeba było się przeciskać, a teraz jest pusto. Miasto wymarło, wszyscy mają siestę.
Cudne to jest.
A dla nas to jest raj, tak jak Magda mówi.
Raj.
Bo po prostu bardzo lubimy taką ciszę i spokój.
Tu gdzieś muzyczka w tle, coś jest, no fajnie.
Tak. Ale czad. No mega.
Gdzieś tam trzy osoby stoją.
Tak. Ekstra. A tutaj po prawej i po lewej stronie w tej uliczce, no tak przybliżę trochę, są knajpki. Po prostu po lewej i po prawej stronie się siedzi i je kolację, pije drinki i jest tłum ludzi, a teraz jest cisza. Oczywiście ta cisza jest fajna i jest to cisza przed burzą. Oczywiście ten gwar, który tutaj jest wieczorem, też ma swój urok. Taki urok wakacyjny, turystyczny. A teraz jest po prostu mega. Miasto śpi, odpoczywa, chowa się przed słońcem.
I ta przepiękna droga prowadzi prosto na parking, na którym stoimy. Przepiękna jest. Te grube drzewa. No mega, mega. No i cień. Cień, jaki dają te drzewa, jest też po prostu bezcenny w tej chwili, bo jest bardzo ciepło, słoneczko mocno świeci, a drzewa dają taki piękny cień.
A jeszcze do tego chłodniej, tak, bo od nich jest tak troszeczkę chłodniej, dzięki temu, że zieleń i one są tam jednak wilgocią nasączone, więc gdzieś tam czuje się taki większy chłód, nie tego takiego bijącego betonu wszędzie, nie?
Tak. Tak.
Super. Ktoś to wiele set lat temu dobrze wymyślił.
To prawda. I tutaj jest ta ostatnia prosta, która prowadzi na nasz parking. Już nie ma tych takich domów po prawej i po lewej stronie, są tylko domy po lewej. Po prawej natomiast stronie są restauracje, knajpki, a tam już za tymi knajpkami jest jezioro. Także też bardzo przyjemnie się tutaj idzie. Zobaczcie, tu jest sam cień. Wszystko przez te drzewa, które ktoś tutaj bardzo mądrze posadził, bo wiedział, że tutaj musi być taka aleja zacieniona, żeby móc się schłodzić. Przyjemny wiaterek. I po prawej stronie mamy już jezioro. Jak powiedzieli, tak zrobili. Wyszliśmy takim już późnym popołudniem, żeby coś zjeść, czegoś się napić. No i teraz zobaczcie, ile ludzi jest. Tutaj miasto ożywa. Coraz więcej turystów jest. A tutaj w tej bramie, jak byliśmy przed południem, to w tej uliczce za tą bramą nie było żywej duszy. A teraz już jest coraz więcej ludzi. A to jeszcze jest przed tym całym tłumem, który będzie tak naprawdę. No bo tutaj po 21 dopiero zaczyna się życie. No i słusznie, no bo wcześniej się nie da po prostu nawet posiedzieć, bo jest po prostu za ciepło. A teraz już jest cień, słońce już jest na zachodzie. No i powolutku, powolutku zaczynają się schodzić ludzie, żeby coś zjeść, czegoś się napić i spotkać się z innymi ludźmi. Także my też idziemy i pokazujemy, jak to wygląda o tej porze dnia. Po długim spacerze wieczornym, popołudniowym, przyszedł czas na zjedzenie kolacji. I wróciliśmy do tej samej restauracji, w której byliśmy wczoraj. O, proszę bardzo.
Bo nowe, nowe nie zawsze jest lepsze. Jak już coś sprawdziliśmy, a sprawdziliśmy coś
Tak. Lepsze jest wrogiem dobrego, jak to mówią. No i ja oczywiście nie będę pokazywać, bo ja jeszcze czekam na pizzę. Ale oczywiście pizza, więc to nic nowego. Natomiast Magda wzięła sobie carbonarę.
I będzie testować.
Tak jest.
Do tego mamy winko
Ładnie pachnie to już powiem, że tak jest.
i... Słucham?
Jest przyjemny bardzo, bardzo ładnie pachnie.
Tak.
Więc jest...
Mówię, że do tego mamy winko. Ładnie pachnie. No i zaczynamy jeść. Ja jeszcze chwilkę pewnie poczekam, bo tutaj było zamieszanie chyba z zamówieniem, bo Magdzie przynieśli coś innego.
Tak. Dwa przynieśli, dwa razy spaghetti takie z owocami morza.
<laughs> Dwa przynieśli.
Więc Krzysiu się ucieszył najpierw, bo on te owoce morza to dla niego.
Tak, tak. Tak. Wzdrygnęło mnie tak lekko. <laughs>
No ja też niekoniecznie te owoce morza, jakoś tak, znaczy mam zawsze lęki związane z owocami morza, czy to mi czasem nie zaszkodzi po prostu zwyczajnie w świecie.
Okej, czyli ja dzisiaj mam pizzę wegetarianę, a Magda ma carbonarę. Smacznego! To żeby nie było, jeszcze jedno wejście. Mamy wegetarianę i carbonarę. Teraz już jest, ja już jestem w pełni szczęścia.
Tak jest, ja już wymieszałam.
<laughs> To zaczynamy jeść.
Smacznego. Uwaga, uwaga. Przepraszam, komunikat. Mój mąż doznał objawienia.
Mhm.
Ja, jeśli piję jakiś alkohol do jedzenia, to tylko zawsze wino. Natomiast mój mąż pił piwo. I mówi, Boże, jaki jestem najedzony, Boże, jakie mam tutaj sensacje. I właśnie wypił wino do pizzy. I stwierdził, że to jest po prostu wow, najlepsze na świecie.
Podróże kształcą. I tym optymistycznym akcentem teraz się już pożegnamy z wami i zakończymy ten odcinek, bo mamy dużo wina do wypicia. Więc chcielibyśmy, żebyście jeszcze nas zrozumieli, jaki mamy przekaz. Podróże kształcą. Dzięki, że byliście. Do miłego, trzymajcie się. Pa! Czekaj, kameruję? Kameruję się, kameruję się.
Tak se właśnie rozmyślamy, bo ja tak...
Poczekaj, bo tu coś się z gimbalem stało. Dobra, jeszcze raz.
Gimbal stwierdził,